Dziś mamy tysiąc pięćdziesiątą rocznicę chrztu Polski. Jedni mówią, tak, jedni mówią, że to było w sześćdziesiątym piątym, inni sześćdziesiątym szóstym, czternastego kwietnia, inni piętnastego kwietnia.
Dzięki Bogu.
Tak <clears throat> naprawdę chrzest Polski miał miejsce od czternastego kwietnia dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku do piętnastego kwietnia dziewięćset sześćdziesiątego szóstego. W końcu chrzcił się cały kraj, to też impreza musiała trwać i trwała rok. O. Jednak najważniejsze pytanie brzmi, kto trzymał Mieszka do chrztu? Otóż Mieszka do chrztu trzymali krewni Dobrawy, bo się wyrywał i nie chciał. Dlaczego nie chciał? <laughs> Haha, bo mu temu Mieszku powiedzieli w ostatniej chwili, że on z Dobrawą to owszem, może po chrzcie zategesić tam daranda, nie? Ale te siedem kobiet, które miał tam na boku, to koniec z nimi. Chrześcijanin może mieć tylko jedną. No i Mieszko nie mógł się z tym pogodzić. Mówi, światowidzie, krzyczał, ty patrzysz i nie widzisz. Swarożycu ratuj, twarogu zbaw, nie? Muszę wracać, mówi do nich, bo zostawiłem żelazko na gazie. Gdzie, pytają. No w Grodzisku, jakim? Mazowieckim. Kłamał oczywiście, kłamał, bo żelazków wtedy nie było. Ściemniacz stary ten Mieszko, kurde. No i tak się przepychali i właśnie od tych przepychanek Mieszka wzięło się w języku polskim pojęcie zamieszki, prawda? Bo to zamieszki się działo. No ale wiecie, w końcu Mieszka przekonali i się ochrzcił wraz z całą Polską, z tym, że nie od razu opanowano zasady chrześcijaństwa tak do końca, nie? Bo na przykład Dobrawa przepytywała Mieszka z katechizmu, nie? I pyta, Mieszko, jak się żegnamy? No jak, no? Bywaj, Dobrawo, pa, kochana. No. To była taka gaś, garść refleksji historycznych. No to ja się żegnam. Trzymajcie się.